Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku na moim kanale ze Stajni Marzeń Jesienny Galop. Chyba mam wrażenie, że to jest ostatni odcinek. Tutaj. Jesteśmy tu przygotowani. Tak. Nie ma co czekać. Kalista, mam do ciebie dobre wieści. Wiele słyszałam o twoich postępach i uznałem, że wezmę cię ze sobą na finały Pucharu Claymore. Cieszysz się? Mam nadzieję. Spakuj się teraz i wracaj do mnie, gdy skończysz, a wyruszamy na lotnisko. Nie. W porządku, czas droga zamku Claymore, nadchodzimy. Tak, to będzie. A, zapomniałam, że tutaj pada deszcz. Tak, tu możecie mieć na przykład pokazane po prostu, jak to wygląda i pokażę wam, gdzie jesteśmy. Tak, tutaj jest mapa, że tak powiem, To troszeczkę wygląda jak takie rozwalona główna wyspa. Dosłownie, to tak wygląda, bo tutaj mamy główną mapę. Wiecie, o co chodzi? Tu. Tutaj mamy tą. Tu mamy Jorvik, PPK. O, tutaj gdzieś powinno, jakby się to złączyło, no to tutaj gdzieś ten Jadłowy Gaj. I teraz tak jakby jesteśmy gdzieś tu. Więc tak, i tu mamy ten zamek. On się wszędzie chyba przejawia, w każdej części. Puchar Claymore, rajd długodystansowy. Słuchaj, Kalista, to poważna sprawa. Pierwszą konkurencją w Pucharze Claymore jest rajd długodystansowy. Nie denerwuj się, dasz sobie radę. Oczywiście. Zobaczymy, jak to tam jest. Tylko tutaj chyba nie ma powtórek. Pojedziemy na tej szybkości. O, tam. Zapomniałam, że on jest taki długi, on będzie naprawdę, no... Do tego ćwiczyliśmy po prostu te wszystkie długie dystanse i tak dalej. Właśnie do tego wyścigu, tego typu. Tu mamy zamek, tam mamy zamek. Ile tych zamków? Tylko że przy tym będziemy chyba jechać. No ale to dosłownie jak zamek w tym. Jeju, w Movie Serpent, tak, Mysypy. Tutaj ciężko wiedzieć, gdzie się jedzie. Można się łatwo zgubić.
O Jezu. <gasps> Oh no! Widzieliście to? O ty chamie. No wierzę. Czekajcie, pojadę tędy. No widzieliście to? Ja spadłam. Ja nie wiem teraz wrócić. Masakra jakaś, nie. Widzicie to? To się nie da. To jeszcze raz muszę. Nie, to po prostu był totalny błąd gry tutaj, kurczę, no bo mnie totalnie zjechało nagle. Co ja miałam zrobić? Kurde, jak się zatrzymać? Chciałam się zatrzymać, to on mi zjechał. Dobra, okej. Napoimy konia. Przecież już się zmęczył. Nakarmimy go, ogarniemy. I zaczniemy jeszcze raz. No żeż w mordkę jeża. Ta tekstura tych ludzi. Tutaj... Wait. Tutaj jakbyśmy widzieli małego raptora. Nie wiem czemu, ale ja go tutaj widzę. Tu. Taki mały raptor. Wiecie, ten piosenkarz w SSO. No żeż cholera, no ja chcę przeskoczyć przez to. Jezu, jak mnie to denerwuje. Bo chcę to przeskoczyć, nie chce mi się na okrętkę, a mi nie pozwala. No. Again. To jest pierwsza konkurencja, chyba będziemy ze 2 razy albo 3 razy to robić. Ten wyścig naprawdę się długi szykuje, bo jak widzę te wszystkie bramki tu, tam, punkty różne tego wyścigu, to ja sobie nie wyobrażam. Wy to widzieliście przed chwilą, jak mnie tak zblokowało nagle. Okej. No ty jedź. Nie zatrzymuj się, jedź. Po prostu kocham takie błędy.
Znaczy ten deszcz. Teraz możecie zobaczyć po prostu, jakby ewentualnie w SSO wyglądał deszcz. Taką namiastkę macie deszczu. A śnieg to już widzieliśmy, nie? Do śniegu jesteśmy przyzwyczajeni w jakimś stopniu, chociaż nadal brakuje nam takiego śniegu na ziemi, prawda? Żeby był na trawie i tak dalej. No kurczę, jedziesz. A nie tylko taki klimat. A już ten klimat to zaraz się zacznie. Już nie mogę doczekać, bo ja lubię w SSO właśnie taką mgłę, że jest taki fajny klimacik, że tak to powiem, ale nadal brakuje mi tego stricte śniegu na ziemi. Jestem ciekawa w ogóle, czy zdążymy. No to mamy dobiec do mety w 3 minuty. I tu się zwolnię. Okej, czyli tu pierwsza konkurencja, rajd długodystansowy. A dalej to to. Bo jestem ciekawa. Dobra. Udało ci się, wspaniale. Nowicjuszom często nie udaje się w ogóle ukończyć rajdu. Złap oddech i pora na cross. Okej. Dobra. Pytanie, czy ja tu sobie mogę gdzieś napoić wiaderko? Bo to w ogóle mam taką możliwość? Wszędzie była taka możliwość, a tutaj nagle nie ma takiej możliwości. To dziwne. O nie, tam jest normalnie. Dobra, to później napoimy. Jeszcze go. Tam jest, zapomniałam. Znaczy nie widziałam. Dobra. Próba terenowa. W porządku, już czas. Skup się, weź głęboki oddech. Potraktuj tę trasę jak każdą inną. Próba terenowa. Okej. Ja już na początku zjebałam. Kochamy to. Dobra, jakoś idzie, jakoś się ratuje.
Dobra, czyli tutaj były te... Do tego wyścigu. Zazwyczaj to mi się kojarzy, że takie samo robiliśmy, to samo wszystko, a tutaj jest wszystko inaczej. Chociaż nie jestem pewna, może ja coś mącę. Może rzeczywiście każdy główny wyścig, właśnie tutaj ten o puchar, to się różnił, a mi się jakoś tak dziwnie zapamiętało, że każdy był ten sam i po prostu trzy próby tego samego wyścigu, jak każdy wyścig tutaj, tak? Ale mogłam się pomylić. No to właśnie wychodzi. Więc no dobra. Zobaczymy. Myślę, że tutaj nie będzie problemu z ukończeniem, znaczy z przejazdem tego wyścigu. Jedynie co to się martwię o czas. To jest jedyna taka... Właśnie, jedyny taki strach, że mogę przegrać, bo nie dojadę na czas, w wyznaczonym czasie po prostu. Mimo że jadę... No wait, gdzie ja mam jechać? Kurczę. Po prostu nie dojadę. No właśnie. W wyznaczonym czasie. Bo się właśnie tak jak przed chwilą pomylę gdzieś i nie wjadę. Bo przecież nie widzę. Dobra, to przejechaliśmy, to spoko. Udało ci się, gratulacje i to w najkrótszym czasie spośród wszystkich uczestników, co oznacza zwycięstwo. To tak piękne, że aż wydaje się nieprawdziwe. Po raz pierwszy od 150 lat nagroda powędruje do Jorvik. Nie umiem wyrazić słowami, jaki jestem dumny. Wracajmy. To już? Gratulacje, wygrałeś puchar Claymore i po 150 latach nagroda to nareszcie przypada Jorvik. Ale zwycięstwo to jeszcze nie jest koniec. Wracaj na Jorvik, kiedy tylko zechcesz, aby trenować swojego konia, wypróbować inne wierzchowce, zdobywać kolejne medale i wykonywać wszystkie zadania. Powrót do Jorvik. Aha, czyli to już. Myślałam, że to jeszcze. Nie było takiego... Boże, takiego stricte zakończenia, jak w innych częściach.
O, tu mam trening. Koniec. W ten sposób. Ja myślałam, że troszeczkę inaczej się to zakończy, bo zazwyczaj się tutaj obracała kamera, były te... No takie coś się sypało i się kręciło i koniec gry. Oczywiście można było powrócić tutaj, ale krótkie to. <laughs> No dobra, mam nadzieję, że wam się ten ostatni odcinek podobał. Widzimy się w kolejnej części. Sorry, że jestem odwrócona w ten sposób, no ale dobra. Widzimy się w kolejnej części, którą za niedługo zacznę nagrywać, żeby wystartować z nią już z początkiem grudnia. I prawdopodobnie jej będzie dużo na kanale, bo na ten moment po prostu wolę grać w to. Tak samo teraz było tej gry bardzo dużo na kanale po prostu, bo bardziej mam ochotę w tego typu grać niż w Simsy, które potrzeba więcej czasu, nakładu pracy, żeby nagrać to po pierwsze i potem to zmontować. No ale mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję i zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!